Cześć, tutaj Pigi. Jesteśmy właśnie w Pewter City. I muszę chwilę zobaczyć, jak to z Pationami. Dobra, cztery są, no to się wystarczy mi. Nie wiem, spróbujemy zawalczyć z Brockiem, lecz ym, nie wiem, czy mi się to uda. Najwyraźniej, jeżeli przegram, to będę dalej próbował albo zrobię cięcie, trening i znowu wrócę. I ogólnie wywaliłem Pikachu właśnie z drużyny na razie, bo mi nie jest potrzebny. Zatem Pikachu też nie jest moim ulubionym Pokemonem. Nie wiem, czy nie za niskie poziomy. Karate Chop ile zada? No tak podobnie, ale chyba low kick zależy chyba od wagi, więc możliwe, że może być on bardziej odpowiedni w walce z Onixem chyba, bo im więcej waży, tym więcej chyba obrażeń. Chwilę, to trzeba przejść do końca. Jak to z tym low kickiem było? A tak. Onix jest na pewno dosyć ciężki, więc na pewno trochę obrażeń otrzymuje. Nie wiem, czy to wypali, ale próbujemy. Dobra, owinięcie. To go trochę spróbujemy czarkiem obić. No, no to trochę tam obrażeń jest. Dziwne, że nie używa Rock Tomba. To zaraz przypierdzieli z Rock Tomba. No, no, wiedziałem. I teraz i tak by Charmander by wygrał, ale zwlekał specjalnie, żeby zrobić to, żeby go, jeszcze żeby miał małpa też szansę pokazać się i żeby wzbudzić we mnie poczucie, że niby Czarek dotrzyma do końca walki. No i chyba to już koniec chyba. No tak. No dobra, pójdzie dużo expa do małpy. Nie musiałem nawet Pokemonów strasznie tak trenować.
Dobra, dostajemy odznakę głazu, czy jak to nazwać można. Może mogę używać flasza poza bitwami, dobra. I to jest Rocktom czy jaki? A tak? Tak, Rocktom, dobra. Chyba w Hoenn to samo jest za pokonanie pierwszej liderki. Tylko nie wiem czego aż w trzech regionach pierwszy lider jest liderem kamiennym chyba. No bo Brock na pewno jest kamiennym, bo już Giovanni jest ziemnym. Natomiast Roxanne też chyba jest dalej kamiennym. I też ten górnik, górniczka czwartej generacji. Dobra, to bierzemy na przód czarka, on musi ewoluować. Dobra, na razie trochę przyspieszymy. A to ten, co da nam buty. Fajnie. Choć mi na, przy, na przyspieszeniu na szczęście buty nie są aż takie strasznie potrzebne. Dobra, lecimy. Robaki to szans już nie mają żadnych nawet. Trochę z expa z nich nie jest w zasadzie. Może to z ich wysokich poziomów wynika, może nie. Dobra. Trzeba iść do centrum. No to dobra, lecimy. Teraz to, no jeszcze czar... A. Dobra, jak ta mnie zaczepiła już, no to... Dobra, damy jeszcze małpie chwilę. Żebym powalczyła sobie małpa. Znaczy to ten małpa.
Dobra. Sobie na chwilę przejrzymy ewolucję, choć ja już w zasadzie przechodziłem przez ewolucję chyba Charmandera z ponad pięć razy, więc... To jest Pokémon taki niestrasznie rzadko przeze mnie używany. Natomiast rzadko dosyć używałem Squirtla. No, on jest moim najmniej ulubionym starterem z Kanto. No i Squirtla to posiadałem, tylko mam w Fire Redzie, ale jako takiego, żeby mieć wszystkie startery. A tak poza tym to w jakichś tam romhackach go posiadałem czasem i tyle. Ciekawe, co jest w tym domku, może coś ciekawego. Dobra, nie wiem, czy będę eksplorował całe to miasto, bo chyba nic tutaj na razie nie ma. No jednym H P przeżył. Nie wiem, czy to dobrze, że gram na przyspieszeniu, ale na pewno będzie mi przejście gry zajmowało mniej czasów. Szybsze ekspienie, szybsze... Nie wiem, co wszystko, dużo rzeczy szybszych, po prostu przejść łatwiej jest to. Walki szybsze, po prostu łatwiej się chodzi, szybciej i tyle. Dobra, to jest jakaś chyba z Jigglypuffem wkurzająca, albo... Nie, już mamy Negomankia. Dobra, jest walczy. Akurat Pidgey jest fajnym Pokemonem, ale ja go też dosyć często używam. W tym go miałem w niedokończonej serii z Pokémon Shiny Gold. A też nie wiem, czy się nie miałem po... Dobra, jak już tak natrafiłem, to właśnie chciałem o tym powiedzieć, że... A, boli nie mam, fajnie. Tutaj, że tutaj jest tylko centrum, w którym jest Magikarp, więc... W zasadzie chyba się jeszcze nie opłaca Magikarpia sobie brać z powodu prostego oczywiście, że później będzie można łatwo zdobyć go łowiąc wędką. No i na tym przyspieszeniu to się strasznie dużo kupuje. Dobra, lecimy dalej.
Nie, Jigglypuffa też nie chcę. Dobra, lecimy tutaj po Nidorana. No to nie wiem, dajmy na przykład... Dobra, dajmy taką nazwę. Taką co do ostatniej formy. No i tutaj mamy jakieś kłopoty gadające, tak. W Cerulean. A ten chyba Magikarpia sprzedaje, tak? Nie. Nie chcę Magikarpia, później dostanę wędkę na, po, bli, przed chyba trzecią odznaką. A na razie mi Magikarp nie jest w zasadzie potrzebny. No ja może jakiegoś jeszcze w jaskini złapię i może będę kończył odcinek. Geodude. Można złapać w zasadzie taki. Oj, pokonany, dobra. Yy, a ten. Nie, Zubat na razie nie. Nie, Zubat nie, choć w zasadzie Zubata może kiedyś złapię. Żeby mieć Crobata albo coś. No, same Zubaty. No teraz jest przynajmniej Geodude. Trochę takie monotonne, ale o! Dobra. To nie wiem, nazwiemy go, jak to się nazywa. Dobra, niech będzie Głaz i tyle. Pierwszy pomysł najlepszy. I bierzemy ten item. No i już w zasadzie posiadając teoretycznie cztery pięć, cztery pięć Pokemonów, bo jeszcze tam dochodzi ewidentnie ten Pikachu, to no mamy Mankey'a, Charmeleona, Nidorana i Geoduda. No i tam pewnie wytrenuję pomiędzy odcinkami i to na tyle. Na razie.